Siema, z tej strony Sebek Sebek oraz ze mną dzisiaj jest taki gość specjalny, czyli...
Matek.
No, walec Mati jakiś... To jest seria jaka?
Gra z kolegą.
A jak? Mieliśmy wcześniej problemy z padem. Z padami w sumie. Pad tutaj ma się. Rozwalił, bo po prostu kiedyś grałem i wytrącił mi się pad z ręki, rozwaliła się część. I nie mogliśmy... Tak. Jeszcze raz. Wyjmij włóż. I mieliśmy po prostu lekki problem z padami. Podładowałem baterię do pada, bo ja mam taką specjalne. I działa. Wszystko działa, wszystko jest na miejscu. Może źle powkładałem. I co, no to... Że... No, Mati baterię zapomniał włożyć. Dobra, to ja może taki pierwszy losuję. Mati, a właśnie, poopowiadaj o swoich planach, bo... Jakie masz plany?
No, będę chciał nagrywać Farming Simulator 2015. Jak chcecie, to bardzo zapraszam.
Właśnie na mój kanał, ale to się dopiero będzie za jakiś miesiąc, 2, 3 tygodnie czy coś.
2.
Coś w tym stylu. Mati, jesteś gościem, musisz się zmienić na klasyczne, bo wiesz.
Aha, zapomniałem.
No. Mati nie jest bardzo doświadczonym graczem w tą grę. Jednak ja jak z nim gram w karierę jakąś fajną, to nam się jakoś zawsze udaje. Mati, jesteś gościem na moim kanale.
Więc ja zaczynam.
Losuj pierwszy. Nie, nie patrz na mnie. Że nie do ciebie nie mam. Lechia Gdańsk, proszę państwa. Fanów Lechii pozdrawiamy. Teraz co ja? Ooo, a. Ooo, to są reprezentacje. To mam tu Austrię, czyli Alabę. No to pozdrawiam też fanów Austrii. Co Mati masz jeszcze powiedzieć fajnego?
<laughs>
Weź białe weź. A w sumie obojętnie. No ja mam Alabę na lewym środkowym pomocniku. Na lewym środkowym pomocniku. Mam Alabę. Śmieszne, co? Mati.
Aha.
Janko. Ostatnio co przypierdzieliłem z wolnego. Dobra, Mati, przestań, jestem miły. Ale podałem. O. I co możemy Mati dalej poopowiadać o tej serii? Ty, Mati, ogarniasz, jak się gra.
No. Pa, już lecę. Biegnij.
Co mnie zjechał?
No, biegnie.
Ja się nie daję oczywiście.
Biegnie Stefan.
O, karny.
O, Stefan! Karny na początku meczu.
Nie, wolny, ale czerwona kartka.
Wolny. O.
Na początku meczu.
Początek meczu, ty. Sebo, co ty?
Sebek, nie Sebo, dobra. Czekaj. O, dobra.
Umiesz strzelać z wolnego? O Jezu, do góry strzela, no.
Nie za bardzo.
Wow, to w sumie też mogło zaskoczyć, nie? Jakbyś troszkę tam mniej siły, ale na linii.
No, trochę mniej.
No i ja mam już lukę w obronie, ja się nie, oczywiście nie daję.
Ale ja się <laughs> tak. No co ty myślicie, że ja się ten...
Żadne jasne.
No, no właśnie.
Chociaż naprawdę, jak widzę jaką gra, to naprawdę jest spoko. Januzowicz, aj bramkarz, kurde. No nie udało się.
Mam dobrego bramkarza. Nie ma, że boli. Co to?
Pręt.
Co on robi? Co on robi? A ja sobie podaję.
Wziąłem taką brązową piłkę starożytną. Janko koło bramki, kurczę. Czerwona kartka, jak to widać? No, przepraszam, że tak późno dopiero nagrywamy, ale jutro od razu, od rana rusza seria Copa del Rey.
No bo w końcu wakacje, nie?
No tak, w sumie, ale niektórzy nie mają wakacji. Pozdrawiam wszystkich pracujących oraz niepracujących. Znaczy w znaczeniu dzieci. Lobikiem chciałem. Jeju!
No ja mam najlepszego bramkarza chyba na świecie.
No to musisz się, Mati, i tak starać, żeby jakąś kontrę wyprowadzić.
No wiem.
Grasz polskim klubem. I tak patrzyłem, takie coś wpadło, nie?
Co to? Dobra, ja wybijam już. Dawaj to.
Taktyki są różne.
To, żebym sobie wybił.
Nie ten guzik, nie?
Nie.
O!
O to chodziło. Gdzie strzelasz?
Tak, Janko! Kapitan. W ogóle w tym meczu Alaby nie widzę. Naprawdę. O, tam był. No, Mati, od środka to ty nieźle jedziesz. Straciłem jednego obrońcę tak. O, pięknie. No, pięknie, Alaba. Tylko Mati się tam skupia i was Mati taki, wiesz. A co tam? A jednak. Mati. Matek! O, umiesz główki wygrać? Jednak. Główką w twarz. A co tam? A, jakbym troszkę mocniej, to może by coś by z tego wyszło. Nie! No Jezu, ja mam obsesję z ślizgami. O, jednak. Mati i tak fajnie, nawet mi się podoba twój styl gry. Znaczy no, w tej akcji też potwierdzam. Lobikiem. Janko! Karny. Ach, takie życie.
Wiecie, mi się bardzo podoba gra z moim bratem. A ty, Mati? Lubisz grać ze mną? Jej. Lubisz, Mati, grać ze mną?
Co oni tu robią? Ta pierwszy raz gram, więc że jeszcze się nie pytaj.
Co? A, dobra. I kontra Matiego. Jakiś Vanes.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Tak! Podanie pro!
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Uuu, Mati ładnie.
Dobra
Uuu, Mati, bramka! Bramka!
w tym spotkaniu.
Pięknie! Piękny gol. Ale...
Ale tu główka ta.
No Jezu, ja tu nie ten...
Myślałem, że za wysoko będzie, ale...
Pomiń. Pomiń, pomiń.
A zapomniałem pomijać.
No. Kurde.
Remis, 35.
Ja się nie daję, już wam mówię na samym starcie.
minuta.
Ja. A może? Jak ty coś strzelił? Czemu nie strzelałeś z tej słabszej nogi?
Drugi w tym meczu.
Ja.
Tyle, że bramkarz był
Alaba pięknie, ty jesteś szybki, ale...
Przewidział to zagranie i przejął. Pawłowski.
Jak ty mnie... Ale ty se... Pięknie! Ja cię tak w sumie uczyłem.
Znakomita sytuacja.
Clark!
No strzela! Nie dał się pokonać.
Szybka kontra. Ja gram w 10 w sumie, to ja mam lukę w obronie. Aha, z wody. Tak! Z wód świata, kurde.
Dobra decyzja arbitra. Drużyna
Naprawdę. Mati, może coś jeszcze coś fajnego powiesz, czy nie masz coś fajnego do mówienia?
No nie mam.
To muszę coś powiedzieć. No jeju! Oni grają tak, jakby, nie wiem, mieli zero morali. Nie obrażam fanów, ale kurde. No nie grają na pełni możliwości. W sumie jaki ja mam zespół.
lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Spalony. No, podanie, a ja w ogóle się nie skupiam na tym meczu.
<laughs> Łapaj to.
Nie, i będzie żółto, nie?
Dawaj czerwoną, dawaj mu czerwoną. W 45. minucie.
Ja czekam aż wylosuję albo Bayer 04, albo Amsterdam. Ajax. Nie wiem, że ty strzelałeś.
Na co? Nie mogę? <laughs>
No to jak strzelasz, to zawsze ten analog do góry. Taka rada na przyszłość. Bez zmian gramy.
Remis po pierwszej połowie meczu jest
A po co zmiany jak my... A w sumie dla mnie tak, bo ja zaczynam mecz i na speedzie go zawsze zaczynam.
pierwszej połowy tego meczu.
Jan Ruzowicz.
Co będzie w drugiej? Pożyjemy.
No widzisz, tak się strzela.
Ja! Nawet rożnego nie mam.
Nie dam ci. Nie mam.
Bo oni są ci... Kurczę, jakoś tak... No zobacz, jak oni sobie w piłkę. No, jeju, to miał być do Alaby. Jeśli nikt go nie widział, to nie wie, o co mi chodziło. Jan Ruzowicz.
Ło, co to było?
Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo.
No i taki long shot. Taki techniczne uderzenie. No Matiś, naprawdę grasz ładnie. Znaczy Matko. Jak?
<laughs> Matek, no.
Matek.
Co ty?
Dobre odebranie piłki bez faulu.
No to jest mój brat młodszy oczywiście. No widzisz, jak oni grają?
Ja jestem tylko o 3 lata młodszy.
No 3 lata. 3. No czemu to nie leci w bramkę?
Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spróbował.
Puma. Puma, no rozumiecie? Puma. Pumba. Piękny Mati klepka.
Dobrze i przejął. No, wyręczył teraz bramkarza.
Wow, ale bramkarza.
Tym strzałem z dystansu. Bardzo dobra interwencja bramkarza.
Dobrze. Pizgam. No, ale to nie było podanie.
Złe podanie i strata w środku pola.
Jeszcze podbita piłka obok bramki.
No cóż, nie tym razem.
Ja się nie daję, to naprawdę, ja oglądałem sobie parę filmików na YouTube.
Widocznie remis.
No i jak ja widziałem, jak youtuberzy strzelają z tamtych pozycji jakimiś brązowymi czy coś, no to naprawdę, aż chcę spróbować na tym.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Ta. No podbiegnij do niego, David! David!
Oddaje strzał. Niecelnie. I wciąż remis.
David.
<laughs> Nie wierzę.
A zabrał piłkę i gra z czerwoną kartką, przegrywa. No to będzie taki odcinek bardzo, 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 bardzo... David. No widzicie, ja się naprawdę nie chcę dawać, ale...
Czy to wykorzysta?
Aha, 4 przyciski naraz kliknąłem. Nie wiedziałem, co zrobić, czy podać, czy strzelać, czy tak markować. Spanikowałem tę akcję i kontra. Nie, kontra. Nie ma, o, chociaż jeszcze kontra jest.
W posiadaniu piłki remisowo jak w tamtym spotkaniu.
Gdzie on?
Ta, ja też wyprowadziłem niezłą kontrę.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Mati, jak ci się podoba mecz?
Spoko jest. <laughs> Jeśli chodzi, że ty dostajesz na początku meczu czerwoną, to jest spoko.
<laughs>
Możemy tak zawsze.
Super.
Blisko pole karne, może strzelać. Czy to wykorzysta?
I koło bramki.
Ale i mamy remis.
No koło bramki. No koło bramki.
Dobrze zagrał, później miał przed sobą tylko bramkarza i fatalnie spudłował.
Sam na sam metr. Od bramkarza, koło bramki. No, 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 nie, no, no, po prostu to jest... No żarty co są, no. No, dawaj go, Alaba, jesteś obrońcą na pomocy i...
A i znowu wygrany pojedynek, brawo.
Obrońcy na pomoc.
No, taka prawda. On gra w reprezentacji przecież na pomocy. Dawaj, Janko!
Martin.
No nie, Makuszewski. O!
I doskonale to przeczytał.
Co on robi?
Czy to wykorzysta?
Tak! Już musiałem to wykończyć technicznie, bo...
Bramka dająca prowadzenie.
Prowadzenia?
No, 2-1.
No przecież... A tak. Ja już myślałem, że przegrywam. Tak przez cały mecz taki przypał.
Próbował, ale nie udało.
Dobra, wali.
Mati, i tak był fajny mecz. Taki luźny. Dawaj go. Wal! Uuu, coraz, coraz, coraz trudniej bramkarzowi.
Daleko, by można było go pokonać.
Co on podał? Alaba, polecam gościa. Nie!
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
O, kontuzja. Nic specjalnie, pamiętajcie. Mówiłem na początku odcinka, że mój brat dopiero się uczy grać. Znaczy, no nie uczy grać, tylko po prostu nie jest taki doświadczony, nie?
Jaki spalony! Głupi? Sam jesteś spalony.
No, Mati. No to chyba tak się zakończy ten mecz.
To weź mi podaj.
Nie.
No weź.
Nie.
Podaj, bo cię skoszę. Nawet nie wiem jak. Dobra, masz.
O, karny! Ale ty tego niespecjalnie nie musiałeś robić, wiesz?
Musiałem.
Może by była kontra.
Zwrotny w tym meczu.
No, cała FIFA 15. Nie dostałeś czerwony. Dobra. Nie patrzcie, gdzie ja strzelam. Tak. Nie patrzcie, bo to nie jest nie fair.
No.
Bramkarz! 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 Tak jest. Tak jest. Tylko czy nie w Austrii broni...
Michałowski.
Patrz na drugi gol. Nie, Mati. Piona za mecz, bo to musi być piona. No, dawaj.
Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni w tym meczu.
Dobra, pomachamy wam już na koniec spotkania. Siema, nara i pa.
Wygrali, mimo że mieli mniej zawodników na boisku.